Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Dzisiaj pokażę Wam książeczki z serii, którą pewnie być może kojarzycie, jak widzicie teraz ich okładki, bo były u nas podobne. Uczę się, ale było o liczeniu i opisaniu. Tutaj będzie link na górze, zajrzyjcie też na tamten film. A dzisiaj pouczymy się angielskiego. Książeczki z wydawnictwa Egmont, nauka, zabawa. I są to książeczki, w których mamy bardzo dużo kreatywnych zadań do wykonania, oczywiście w języku angielskim. I am learning English, tutaj my name is, musimy się podpisać. A dalej zaczyna się cała zabawa. Książka jest z DC Super Friends, druga jest kucykowa, za chwilę ją Wam pokażę. Mamy miejsca również na medale. No i tutaj mamy słówka, które musimy dopasować do polskich słów. Dalej musimy znaleźć, zobaczcie, angielskie nazwy kolorów i je tutaj wykreślić. Tutaj mamy pod osłoną nocy zadania. Dalej musimy powiedzieć, gdzie znajduje się Flash względem różnych przedmiotów. Są, zobaczcie, części ciała. Tutaj jest wykreślanka dni tygodnia, miesiące, bardzo fajne, takie na początek właśnie do angielskiego zadania. Są też naklejki i medale, które wykorzystujemy tutaj właśnie na końcu każdego zadania mamy miejsce na medal do przyklejenia. No i w klimacie, książeczka w klimacie Super Friends, bohaterów, więc bardzo przyjemnie się zadania będzie z nimi rozwiązywać. A druga kucykowa, czyli też angielski, ale tym razem w towarzystwie kucyków. I zaczynamy przygodę od miejsc, które znajdziemy w kucykowej krainie. Też jest miejsce na naklejki, medale do przyklejenia, gdy wykonamy zadanie. I tutaj też musimy dopasować do miejsc angielskie nazwy. Dalej wykreślamy nazwy owoców. Tutaj musimy przeprowadzić panią Cake do cukrowego kącika i zebrać wszystkie litery po drodze. Coś z nich powstanie. Tutaj mamy rodzinę państwa Shy. Kim są dla Fluttershy te kucyki? Uzupełnij zdania. Jest mama, tata, zobaczcie, brat, więc musimy tutaj uzupełnić po angielsku oczywiście. Tutaj układamy kolory, nazwy kolorów. Tutaj zobaczcie, jest bardzo podobne, co było w tej drugiej książeczce, też właśnie za, przed, obok, wewnątrz, tylko oczywiście jest nasza, nie Fluttershy, co ja mówię, Pinkie Pie i tak dalej, i tak dalej. Na środku też naklejki, naklejki medale i naklejki, których możemy używać do zabawy. Cała masa kreatywnych angielskich zadań, które pomogą nam w nauce języka angielskiego. Bardzo lubię książeczki angielskojęzyczne, można się oswajać z językiem A nie miałyśmy jeszcze takich z zadaniami, więc to są nasze pierwsze i na pewno nie ostatnie, bo są fantastyczne. Więcej o nich na blogu, w opisie do filmu jest link, gorąco Was tam zapraszam. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będziecie na bieżąco ze wszystkimi filmami. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.